Hej, witajcie!
Dzisiaj będziemy próbowali przypraw i nie będziemy ich widzieli.
I będziemy je tylko wąchali, tak jak widzicie, bez patrzenia.
Zapraszamy.
Pieprz jakiś? Albo co?
Nie, to nie pieprz.
To jest kminek.
To jest jakieś, jakieś zioło.
Nie wiemy, co to jest. Kminek!
Pieprz albo jakaś gałka muszkatowa. Nie, gałka muszkatowa nie.
Dobra, niech to będzie kmin.
Nie wiem, co to jest.
To nie jest jakaś gorczyca? Albo coś w tym stylu?
Chyba tak, tylko suszona.
Kolendra?
O, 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 bli- chyba tak. No, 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 no.
Tak, to jest gorczyca. Wyrocznio!
Uuu!
Świetne. <laughs>
Jak kolendra.
To jest gorczyca, ja się nie zgadzam, spadaj.
Kolejna.
Wjeżdżaj na scenę z koksem.
O, to jest ten.
Cynamon.
Cynamon?
Nie.
Nie, to nie jest cynamon.
Na moj...
Nie, Boże, ten. Do wina co się dodaje, goździki.
Mm.
To są goździki. To są goździki.
Goździki! Tak jest! Goź... Brawo, Ben!
To są goździki.
Goździki.
Dobra, tak, goździki. Goździki, już nie chcę wąchać.
Czy zgadłyśmy?
Tak jest! Ekstra.
Yeah!
Zgad.
A, piona, daj mi pionę.
Oczywiście gdzie?
To ty, a, super. Git.
To nie jest ostra papryka?
To jest papryka.
Ten.
Można językiem, nie?
Cynamon? Ale nie, coś się pruszy tutaj na mnie.
Słodka papryka?
Ja nie wiem. <laughs>
<laughs> Wiedziałam, że to tak będzie.
Co ty zrobiłaś?
Ale... Cynamon?
O kurwa. Mm. Swędzi, swędzi w nosie jak dobry koks.
Nie.
Na pewno to jest papryka.
Zwykła? Czy ostra?
To jest papryka.
A, <laughs> to jest papryka.
To jest papryka, tylko nie...
Nie. <coughs>
Kurkuma jakaś. Mm.
Cynamon?
Oj, to jest ostra, bo już mnie w nosie zaczyna <laughs> wiercić.
Czerwona papryka, tylko nie wiem, czy słodka, czy...
No, tak, ja też bym powiedziała, że to jest jakaś taka papryka właśnie w proszku.
Strasznie swędzi w nos, jak tu trochę tak sobie dałem kreseczkę. Ale to jest, dla mnie to jest kurkuma jakaś. Kurkuma.
Ja sądzę, że to jest cynamon.
Odpowiedź moja to jest ostra papryka.
To jest ostra papryka.
Czy to jest kurkuma?
Czy cynamon?
Jaka jest odpowiedź?
O, dlatego tak wali.
Jestem cały w tym.
No, czyli zgadliśmy. To jest jak ostra papryka.
Yep! Pięć! Przybij!
No, gdzie?
Na dole jestem.
Na dole jesteś.
Ech.
No jakie chili?
To podobnie, ale to jest też papryka.
No to, to, to jakby papryka, no czerwona.
Dobrze.
To jest gałka.
Co to jest? Co się tak rozbawiło?
No to...
Może gałka muszkatołowa. Taka jak się dodaje do jakichś sosów czy coś w tym stylu.
Nie wiem.
Nie, to jest gałka. To jest gałka jak nic.
Gała?
Zawsze rozpoznam zapach, zapach dobrej gały świeżej.
Gała muszkatołowa.
Pieprz. Ja uważam, że to jest pieprz.
Czekaj.
Ja myślę, że gałka muszkatołowa to jest taki... Taki ma zapach taki lekko pieprzny, ale cynamonowy też trochę.
To jest gała, na pewno.
Pieprz.
Kurde, chciałbym dotknąć chociaż.
Moja odpowiedź to jest pieprz.
No, mi się wydaje, że to jest jakiś pieprz też taki, wiesz.
No. A ja, że gałka.
To jest gała.
Czy odpowiedzią jest gała muszkatołowa?
Czy odpowiedzią jest gała?
Jaka jest odpowiedź?
No jak? To nie może być ziele angielskie.
A.
No, prawie jak pieprz, też w kurkach.
Okej, prawie jak pieprz, no spoko.
Co?
Co?
Ej, spadaj, to jest gałka muszkatołowa.
O, jakie g...
O, to jest ten. Czosnek?
Bardzo intensywny zapach.
Kurde, ja... Ja cały czas mam chili w nosie.
To śmierdzi jakimś taką chemią chamską, taką, taką wegetą czy innym takim.
Jakieś kary? Jakieś kary? Jak, wiesz,
Czosnek.
Czosnek granulowany.
Mhm.
To jest coś, co się znajduje na pizzy pewnie. To twój palec?
To jest.
Nie, to śmierdzi taką wegetą, którą się dodaje do zup.
do zupy chińskiej.
No, do, to śmierdzi jak zupka chińska, taka.
No, dokładnie.
No, bazylia to to nie jest, może jakieś oregano? Nie wiem.
Taki.
Taka chemia, takie pff, no.
Cały czas mam ostre w nosie chili. Chili nie wiem, co to jest.
Uch.
Wyrocznio, czy to jest czosnek granulowany?
Co to jest?
My mówimy, że to jest oregano. A co to jest?
Co to?
No to, ale czosnek granulowany też jest w jakichś wegetach.
O, kurde.
To, to, to jest takie, czosnek granulowany to jest sama chemia, ja byłam dobrze, blisko.
Boże.
O matko.
To no, to mówię, że coś już mnie... Chili w nosie mnie tak wykończyło, że...
Okej. Wiedziałem, że coś mi tu śmierdzi.
Gdzie to jest?
Kurwa.
Kurwa! <laughs> Dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie tutaj na dole.
A jak chcecie zobaczyć odcinek, gdzie zgadywaliśmy smak lejsów na ślepo, to macie tutaj. No i cóż, zapraszamy, pozdrawiamy i żegnamy.
Do zobaczenia.